Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na pieczony boczek. Jak widzicie, mam tutaj ładny kawałek boczku. Oprócz tego będę potrzebowała dwie łyżki soli, dwie łyżki majeranku oraz cztery ząbki czosnku. Na początek czosnek obieram i przeciskam przez praskę. Do miseczki wsypuję sól, majeranek, no i przeciśnięty już przez praskę czosnek. Teraz wszystko dobrze wymieszam, właściwie tak utrę ze sobą, aby powstała masa, którą potem będę mogła natrzeć mój boczek. Boczek umyłam, opłukałam pod bieżącą wodą i teraz natnę go z tej strony, a staram się stworzyć, postaram się stworzyć taką krateczkę. Jedna strona już nacięta w krateczkę, teraz delikatnie odwracam na drugą stronę i tutaj również podobną krateczkę zrobię. Boczek mam już nacięty z obydwu stron i teraz będę go nacierać moją mieszanko, mieszanką czosnkowo-majerankowo-słoną. E, od razu mniej więcej tą mieszankę podzielę sobie na pół, ponieważ nacierać będę i z jednej, i z drugiej strony, tak żebym wiedziała mniej więcej, ile mogę mm, tych ziół wetrzeć w jedną stronę czosnku. Wcieram jedno obok drugiego, starając się, żeby mm, te zioła i sól dotarły też między te nacięcia mojej krateczki. I tak przygotowany i natarty boczek przekładam na półmisek. Nakryję go teraz folią i zostawiam go tak na minimum godzinę, aby przyprawy i wszystkie smaki a, przeszły ładnie mięsko i żeby ono nabrało tego czosnkowego, ziołowego aromatu. Na spód naczynia żaroodpornego leję trochę oleju.
Przekładam boczek i podlewam go jeszcze odrobiną wody. W czasie pieczenia i tak wytopi nam się sporo tłuszczyku, także tej wody dużo nie potrzebujemy. I teraz wkładam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, um, i będę piekła do momentu, aż boczek będzie mięciutki, a skórka ładnie się przyrumieni. A tak prezentuje się nasz boczek po wyjęciu z piekarnika. Teraz chwilkę poczekam, żeby nieco przestygł. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście bardzo mocno zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was bardzo i życzę smacznego.